takiego buffeta po chińsku i pokażę wam kawałek tylko urodzin Milany, Żeni. A reszta będzie w filmie. Siedzi cała, wszyscy siedzą. Jedzenie na fula. Ania się bawi. Milana tam jest, piękna księżniczka. Urodzinki to jest na takim bafeju. Tutaj sobie nakładacie. Cześć Janusz. Tak na krótko dzisiaj, na szybko teraz, ale będę wam takie wstawki robił, nie? One będą dłuższe niż minutę, czyli nie short, ale możecie sobie zobaczyć, jakie są potrawy, co jest do wyboru, do koloru. Jesteśmy w hotelu Sheraton. Tutaj imprezka buffet taki, czyli przychodzicie sobie i jecie ile chcecie, jak chcecie, chyba od osoby coś jest, chyba coś około 150 zł. Lody, owoce. Cześć Ania. No, Ania ma urodziny, to na takiego buffeta trzeba pójść. Wpadajcie na kanał do Ani, tam macie AZ Terapia. Jakieś owoce, mango, muszle, kraby, muszle jeszcze raz, muszle świętego Jakuba, ośmiorniczki, coś dla naszej politycznej świty, muszelki, krewetki, ostrygi. Panowie, jeść ostrygi, to się przydaje. Idziemy dalej. Tu mamy do sushi produkty. Łosoś, zaraz to nam pan pokroi łososia, bo jeszcze zjem. Elementy do sushi. Tu już sushi przygotowane i maki. O, właśnie sobie przypomniałem. I maki. Proszę bardzo, tutaj przygotowywanie różnych zup, czyli są makarony, makaron zwykły, makaron ryżowy. Tutaj tofu, to jest makaron tofu, to nie jest makaron zwykły, to jest tofu. To wszystko to jest tofu. Nie, to jest kurczak. To jest kurczak. Grzyby, przepiórcze jaja, krewetki i jakieś tam wędliny. Zielenina musi być. Tu są rosołki. One się cały czas ładnie parzą na gorąco. Taki, to się nazywa ziemniak chiński, a tu jest ziemniak słodki. Mięsiwa podane, ryby.
Steki, zaraz wam pokażę. Tutaj lam, tutaj macie wieprzowinę, tu macie steki wołowe, jakieś soki diabelne, napoje, kawa. Czekajcie, bo Piotr se kawę zrobił i zapomniał zabrać. No właśnie, gdzie jest moja kawa? Dobra, pieczywo, masełko jest. Nie wiem, co wam jeszcze pokazałem. Tu rzeczy przygotowane. Coś niecoś byście pewnie załapali. Tort będzie później. Nagram. Tort będzie później. To jest krew ścięta. Jakieś łapki, nie łapki. Kraby, krewetki na gorąco do zrobienia, ładne, duże. Grzybki i ośmiorniczki, ananasy. No, wszystko co trzeba, żeby się najeść, tak? Nie wiem, czy ja sobie kawę zaniosłem tam, czy nie. Idziemy. To jest sala główna. My jesteśmy tutaj, w tej sali. Dziewczyny się... O, i trafiliśmy na torta. Trafiliśmy na torta. Poczekajcie. Żenia, Densia. Żenia. Poczekajcie, bo ja muszę zrobić nagranie od razu bezpośrednio. No, słuchajcie, takiego czegoś to żeście nie mieli, żeby na żywo wam pokazać, jak się obchodzi urodziny w Chinach. Czekajcie, bo będą piosenki, a ja tu nagrywam na drugiej kamerze. No to kochani, dostaniecie takiego bonusa, że się w głowie nie mieści.
你在开直播吗？
<laughs> Laupo, please record, ok? Oddałem kamerę żonie, niech się przyucza, a ja wam tutaj na bieżąco. No, czegoś takiego toście jeszcze nie mieli. Pokażmy tort. Oj, oj, oj. Piękny tort. O, tu pokaż mi. Piękny. Lodowy? Z ice cream?
Yes.
冰淇淋. O! No to mamy lodowy tort Häagen-Dazsa.
等一下，还要关灯嘞，还要关灯。
Guandan? Gasimy światło. Nie wiem, czy będziecie coś widzieć, mam nadzieję. Czekajcie, przetrę może na szybko jeszcze kamerę. Mam nadzieję, że będzie lepiej widać.
按一下。
快点，我也许愿。
你爸爸来，等你爸爸来。
A czego? No. O, jest.
啊，那打开。
安娜，
等一下，等一下呢。你先不要。
安娜要唱生日歌啊！
Milana to jest córka Żeni, mojego kolegi, Rosjanina.
放一下生日歌。来，谁的手机？
找音乐，找什么？
我在找。
快乐是吧？
啊，你来找，我来给他拍照。
Okay, Helen, I give you video, no problem. You record camera.
这网络太差了。
来，你们来许一个愿。
Poczekajcie, może wam pokażę, jak to jest. Poczekajcie, o zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie.
我把我家音响带过来了，请过来。等一下，我放个找个歌，再转圈圈转半天。
可以呀，你许好了吗？
还没开始呢。快点，等会。
你可以吹，你许好了。
那都唱着了。
好就吹。
快乐，
祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，
Happy birthday
to you, happy birthday to you, happy birthday.
<laughs> Pięknie, wow.
小公主生日快乐！
No, czegoś takiego to, żeby złapać, że ja wpadłem na pomysł, żeby wam włączyć teraz na live'ie, to nigdzie nie zobaczycie na żywo. No, teraz się dzieciaki rzucą na lody, tort lodowy. Dobra, ja się z wami przejdę po hotelu. One się podzielą tortem. A ja się z wami przejdę jeszcze kawałek tutaj, żebyście zobaczyli, jak wygląda wejście na zewnątrz. Fajnie, fajnie, że mi chodzi ta karta mi działa pięknie na internecie. Jesteśmy tutaj. Jakby co, to dolecimy do was helikopterem.
Cześć Robert, przekażę, przekażę, zaraz przekażę. Tutaj jest firma turystyczna. Też z nimi rozmawiamy. Piękny, potężny żyrandol w jednej z hal. Co tam mamy? Tam mamy chyba, jak pamiętam, gold, czyli złoto. Tu jest cały taki olbrzymie miejsce ze złotem, ale już puste teraz, o tej godzinie. Czekajcie, nie wiem, czy to jakaś nie jest giełda, w ogóle jak to wygląda. Chyba tak. Ale to duże tutaj. Nigdy tutaj nie właziłem. Okej. Nigdy nie wchodziłem, bo tu zawsze drzwi były zamknięte. Dwa piękne bębny. No i tak to wygląda, słuchajcie. Muszę uważać na muzykę, bo znowu mi zupełnie wyrzuci. Mamy bęben. Działa. Delikatnie dotknąłem, a naprawdę głośno, głośno hula. Głośno gra. No dobrze, zwijam się do nich. Wam mówię już chyba zaraz do widzenia. Ta-da. Dzięki Mario, cześć Marcin, dziękuję Mario, bardzo dziękuję. Okej, kochani, to by było na tyle. Kończę zabawę. Tam się bawią chłopcy z dziewczynami. Ja dzisiaj, tak jak mówię jeszcze raz, przepraszam, że nie ogolony, ale o 6 rano zjechałem do domu. Są tu osoby, które wiedzą o tym. Co jest? Mejoti. Yo coffee. Mejoti. Mejocza. Coś dziabniemy? Nie, już jestem trochę przejedzony, wystarczy. To jest nasz znajomy Chińczyk. On zajmuje się telefonami. Jak ktoś potrzebuje coś do... Wiktoria, co ty robisz? Powiedz mi, Wiktoria, co ty robisz? Nie przestaniesz? Jak nie przestaniesz, to zaraz będzie papa.
No i już mamy. Okej, dobra. Wiktoria wyciszona na kanale na 5 minut. Czyli na dzisiaj już nie będzie klikała za mocno. Tort z syrenki. Ogona zjadłaś syrence. Ojej.
我妈发给你哈。
Ojej.
Right? There's only 4 pieces, Crystal.
嗯，用那个白色的盘子，他拿了好多白色的小盘子。
Only 4. Okay, 给我。
那里，那里，你来把那个白色盘子递一下。
Ania dostała płetwę.
我给一个一个。
Mario, wiesz co, to nie jest problem. Ja też mogę streamować w 4K. Problemem jest tylko transfer, nie?
Sure, it will be enough for everyone.
Przecież ja z tego telefonu nagrywam, to nie problem.
不知道就打开吧，放在那里，谁吃谁拿吧。
来来来，
那里还有，把那个也寄了来。
Okej, Milana.
那有给你吃这个，吃这个，吃这个给你去拿一个叉子。
Żenia.
我先吃来，你去拿。
Pozdrawiam ciebie.
拿5个过来。
我这个就是要的。
安娜来。
还有3个。
Bye bye. A gdzie masz obywatela świata Meo? <laughs> Mateo. Mateo. <laughs> Mateo to w ogóle... Mateo jest teraz w tym. W Chengdu. Mateo jest w Chengdu. Rano miał samolot do Chengdu. Tam ma spotkanie, meeting. Również zostanie oprowadzony w pewne miejsca. A Mateo tak zapomniał wszystkiego, że zostawił u mnie komputer w samochodzie. Ja przyjechałem do domu o 2 w nocy, a Mateo do mnie dzwoni, że nie ma komputera. No i Piotruś musiał znowu gnać półtorej godziny w jedną, półtorej w drugą, żeby Mateo dowieźć komputer. Okej. Piotr, nie rozumiem. Mateo, czekaj. Okej. Mateo, czapeczki, <laughs> no okej, tak. Dobra, kochani, trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Taki krótki, 15-minutowy live'ik, ale będę wam takie robił live'y w miejscach, gdzie będę ciekawy. Zawsze te 10-15 minut będę w stanie wam poświęcić jak najbardziej i nie będzie to kolidowało jakoś z moją pracą, nie? Okej, pozdrawiam was wszystkich mocno, trzymajcie się, pa!